Hej, cześć, witam w kolejnym filmie na moim kanale, tym razem o koralowcach i innych bezkręgowcach znalezionych w złożach skamieniałości wodospadów w Ohio. No i na początek chciałbym jeszcze powiedzieć, że do zrobienia tego filmu zachęciło mnie przeczytanie książki Historia ewolucji Steve'a Parkera, którą bardzo polecam. A konkretnie rozdziału o bezkręgowcach. Pojawia się tam bardzo duży opis właśnie złoża skamieniałości wodospadów w Ohio, o których chciałbym Wam powiedzieć. Otóż w zapisie kopalnym najczęstszymi przedstawicielami parzydełkowców są właśnie koralowce, a te złoża dają nam bardzo duży wgląd w ich ewolucję. Mimo wszystko pochodzenie parzydełkowców owiane jest mgłą tajemnicy. Możliwe, iż parzydełkowce pochodzą od którejś z faun ediakarskich, choć nie jest to potwierdzone. Polecam też sprawdzić anatomię parzydełkowców na Wikipedii czy jakiejś stronie biologicznej, ponieważ jest ona kluczowa do zrozumienia tego tematu. Pochodzenie parzydełkowców. Zapewne pierwsze parzydełkowce pojawiły się już w Ediakarze. Ich prekursorem była Inaria, którą widzicie teraz na ekranie. Inaria żyła między 635 a 600 milionów lat temu w Australii. Była ona przedstawicielem fauny ediakarskiej. Została ona opisana przez Jamesa Girlinga w 1988 roku na podstawie skamieniałości aż 51 okazów, spośród których 29 było kompletnych. Znaleziono szczątki osobników w różnym wieku i w różnym stopniu zachowania. Osobniki opisane przez Girlinga różniły się rozmiarami. U najmniejszych podstawa mierzyła 21 na 18 mm, a u największych 106 na 86 mm.
Ściana zewnętrzna była zbudowana z mezoglei i cienkiej warstwy naskórka. Macki nie występowały. Prawdopodobnie Inaria jest wczesnym ukwiałem, nie zagrzebującym się w podłożu. Girling spekulował, że mogła być przodkiem współczesnych ukwiałów. Nazwa Inaria pochodzi od imienia żony Jamesa Girlinga, czyli Inary. Dała ona początek wielu innym gatunkom koralowców, w tym denkowcom i współczesnym koralowcom madreporowym. Natomiast o denkowcach chciałbym teraz opowiedzieć. Denkowce, inaczej tabulata, to wymarły rząd koralowców kolonijnych, które charakteryzowały się obecnością poziomych elementów szkieletowych zwanych denkami oraz silną redukcją przegród. Pojawiły się już w ordowiku, a ich szczyt rozwoju przypadł na okres od ordowiku do późnego dewonu, wymierając z końcem permu. Teraz chciałbym wymienić poszczególne cechy charakterystyczne, jak i funkcje dla ludzi, a tak czy siak cechy charakterystyczne denkowców. Otóż zacznijmy od szkieletu. Denkowce tworzyły szkielety kalcytowe, które często są znajdywane w skałach osadowych. Znaczenie skałotwórcze. Wiele gatunków denkowców miało znaczenie skałotwórcze, na przykład budowę wapieni, które obecnie w Polsce są wykorzystywane do celów budowlanych. Pozycja systematyczna. Denkowce są zaliczone do parzydełkowców, a dokładniej do koralowców sześciopromiennych. Występowanie. Denkowce występowały w morzach paleozoicznych, a ich skamieniałości można znaleźć w osadach polodowcowych. Kontrowersje naukowe. W przeszłości istniały kontrowersje dotyczące przynależności denkowców. Między innymi wysuwano hipotezę, że były one gąbkami, ale ta teza została odrzucona.
Pierwsze denkowce. Otóż pierwsze fosylia, które mogą być uznane za szczątki pierwszych prawdziwych koralowców, pochodzą z późnego ordowiku sprzed 450 milionów lat. Znaczna część lądów była wtedy zalana wodą. Jedne z pierwszych koralowców, które zdominowały ówczesne ekosystemy, zalicza się do rzędu denkowców. Były to kolonijne polipy z wydatnymi denkami, które to były częścią ich szkieletu. Prekursorem denkowców lub jednym z pierwszych koralowców mógł być Kepthyllum. Jeszcze inna grupa koralowców, Favosites, wyglądały jak wielkie gałęzie. Osiągały około 2 metry średnicy i jak wszystkie denkowce były filtratorami. Kolonijne koralowce z rodzaju Pleurodichyum przypominają plastry budowane przez pszczoły. Ich egzoszkielety mają prawie proste ściany i są wieloboczne. I mają kilka prawie prostych ścian. Rodzaj ten żył w dewonie i karbonie między 300 a 400 milionów lat temu. Denkowce są najpopularniejszymi skamielinami z Ohio. Niektórzy przedstawiciele tej rodziny mieli zaledwie 5 cm średnicy, ale inne mogły dorastać nawet do 1 metra. Denkowce rosły skorupowatymi powłokami na skałach i muszlach innych bezkręgowców. Niektóre tamtejsze organizmy tworzyły długie skupiska w kształcie prętów lub rur, co upodobniało je do organów. Przykładami mogą być Actinophyllum i Eryphyllum. Rozchodzą się one promieniście z jednego miejsca i osiągają powierzchnię pół metra kwadratowego. Denkowce wymarły w trakcie wymierania permskiego 252 miliony lat temu.
25 milionów lat później w zapisie kopalnym pojawiają się koralowce kamienne, które najwyraźniej przetrwały. Koralowce nigdy nie stały się tak różnorodne jak w dewonie, ale w jurze zaczęły się odradzać. Koralowce czteropromienne, które jak dotąd żyły w cieniu, od nowa zaczęły w dominację. W jurze 150 milionów lat temu pojawiły się koralowce fungie, które żyją do dziś, ale większość współczesnych rodzajów powstała po wymarciu dinozaurów około 50 milionów lat temu. I na koniec powiem jeszcze Wam dowcip. Dlaczego ściany ze sobą nie walczą? Bo między nimi jest pokój! <laughs> Natomiast nie zapomnij dać lajka i subskrypcję. No i to tyle, co miałem do powiedzenia Wam na dzisiaj. No i już dzięki za uwagę. Pa! A, i na koniec chcę Wam jeszcze serdecznie polecić przeczytanie tej książki, a szczególnie tego właśnie rozdziału o bezkręgowcach. I ja korzystałem z tego o koralowcach i złożu skamieniałości wodospadów w Ohio. I jak widzicie, są tutaj właśnie takie rozdziały. Na każdej stronie jest albo... Są trzy rodzaje stron. Strona tytułowa rozdziału, gdzie jest takie drzewo rodowe danej grupy, na przykład bezkręgowce tutaj. Jest tutaj na przykład gąbki, to jest strona tytułowa podrozdziału i na dole są najważniejsze wydarzenia z danego okresu i tutaj właśnie tekst. Albo coś takiego, czyli typowa strona. No i teraz już to tyle. To koniec tego filmu. Pa!